Pilna aktualizacja w sprawie wielomiesięcznych poszukiwań ojca, którego F B I podejrzewa o zabicie trzech córek i ucieczkę do dziczy stanu Waszyngton. Władze znalazły szczątki, które mogą należeć do Travisa Deckera. Co według śledczych znaleziono przy ciele, co sprawia, że wierzą, iż w końcu go odnaleźli. Zajmujemy się tą sprawą z Law and Crime. Jestem Chris Stewart. Władze twierdzą, że potrzebne są dalsze badania, aby mieć sto procent pewności, że szczątki znalezione w tym tygodniu w stanie Waszyngton należą do Travisa Deckera. Ale ogłaszając to, trzeba wierzyć, że są dość pewni, iż w końcu go odnaleźli. Szczątki znaleziono na zalesionym odludziu koło Leavenworth w stanie Waszyngton. Muszą jeszcze zrobić testy D N A, by potwierdzić, że to Decker, ale pewne rzeczy już ich upewniają. To wydarzenie może być zakończeniem tajemnicy, która trwała przez kilka miesięcy, ale ta historia, bądźmy szczerzy, to jest strata, która pozostanie na zawsze. Decker był ojcem trzech pięknych małych dziewczynek, dziewięcioletniej Peyton, ośmioletniej Eweliny i pięcioletniej Oliwii. Decker był weteranem armii. Miał doświadczenie terenowe i umiejętności przetrwania, więc po tym, jak ostatnio widziano go żywego pod koniec maja, mógł być wszędzie. Przejdźmy do sedna tej historii i zobaczmy, jak do tego doszliśmy. Bo trzydziestego maja wszystko się zaczęło, gdy Decker odebrał trzy córki na wizytę z domu byłej żony. Była ostatnią, która widziała jego i swoje córki żywe. Powiedziała, że Decker powiedział: zobaczymy się dziś wieczorem około ósmej, zanim wyszedł, ale nigdy nie wrócił. Jego była żona wtedy zadzwoniła na policję. dwudziestego czerwca ciała córek Deckera odnaleziono na polu namiotowym Rock Island w Leavenworth w stanie Waszyngton. Dziewczynki uduszono. Miały na głowach kilka plastikowych toreb i opaski zaciskowe na ciele, poinformowało lokalne biuro szeryfa. Zastępcy szeryfa twierdzą, że testy D N A potwierdziły, iż Decker jest jedynym podejrzanym w tych morderstwach. Jego D N A zostało znalezione na dowodach zebranych na miejscu zdarzenia. Kiedy znaleziono ciała tych trzech dziewczyn, rozpoczęto poszukiwania tego byłego żołnierza armii. To jedne z pierwszych opublikowanych przez organy ścigania obrazów, pokazujących, jak mógłby wyglądać Decker, gdyby żył. Amerykańscy marszałkowie oferują dwadzieścia tysięcy dolarów za informacje umożliwiające jego schwytanie. Władze udostępniły też zdjęcia z monitoringu ukazujące Deckera przed domniemanym uprowadzeniem córek. Mimo intensywnych poszukiwań Deckera przez organy ścigania, odnaleziono go dopiero w tym tygodniu, być może. W lipcu poinformowali, że faktycznie wycofują zasoby, ponieważ ślad się urwał.
Ale chcę jasno powiedzieć, że obecnie nie mamy żadnych dowodów na to, czy Travis Decker żyje, czy nie.
F B I mówiło o odnalezieniu Deckera w perspektywie lat. Ostatnio powiedzieli, że dbają o to, by zebrane i zabezpieczone dowody były przygotowane dla następnego pokolenia organów ścigania i żeby ludzie w przyszłości mieli wszystko, czego będą potrzebować, jeśli wciąż będą szukać Travisa Deckera, mając nadzieję na ostateczne zakończenie tej historii.
Liczymy na znalezienie dowodów prowadzących do Travisa Deckera lub informacji o morderstwie jego trzech córek. Poprzez dokładne przeszukanie i udokumentowanie terenu możemy pomóc zapobiec konieczności ponownego przeglądania tego miejsca w przyszłości, zbierając wszystkie możliwe dowody.
Ale czy zeszłej nocy wydarzył się przełom w sprawie, nad którą władze pracowały od miesięcy? Lokalny szeryf ogłosił w nocy, że znaleziono szczątki, które według nich należą do Travisa Deckera. Powiedzieli, że szczątki znaleziono kilka mil na północ od obozowiska, gdzie w czerwcu znaleziono ciała dziewcząt. Przy szczątkach znaleziono ubrania podobne do tych, które Decker nosił w dniu zaginięcia. Przy szczątkach znaleziono również, cytuję, rzeczy osobiste, które sprawiają, że organy ścigania są przekonane, iż to Travis Decker. Tak powiedział lokalny szeryf stacji telewizyjnej K I R O. Teraz te szczątki zostaną przebadane, aby potwierdzić zgodność D N A. Wyniki tych badań mogą być w piątek lub w weekend. W tym momencie szeryf mówi, że istnieje duże prawdopodobieństwo, że to Travis Decker. Organy ścigania nadal przeszukują miejsce odnalezienia szczątków, szukając dodatkowych informacji do sprawy. Możliwe, że nigdy nie pojmiemy, co działo się w głowie Travisa Deckera, gdy zabił swoje trzy córki. Wiemy, że Decker był bezdomny w czasie popełnienia morderstw, mieszkał w motelach, hotelach, na kempingach, a nawet w swoim samochodzie. Jego była żona powiedziała, że cierpiał na problemy ze zdrowiem psychicznym. Jej adwokat powiedział A B C News, że była żona Deckera uważa, iż system zawiódł Travisa Deckera, ponieważ nie miał on środków, by uzyskać pomoc psychiatryczną. Adwokat podkreślił, że Deckerowie rozwiedli się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku głównie z powodu niestabilności psychicznej Travisa. Decker mógł spotykać się z dziewczynkami przez trzy godziny w piątki i osiem godzin co drugi weekend, jeśli przebywał w ich okolicy, podało A B C News. Fragment słów Whitney Decker o córkach podczas nabożeństwa żałobnego według K O M O Telewizja.
Jestem bardzo wdzięczna za czas, który spędziłam z dziewczynkami i za to, jak te trzy uczucia pozwoliły nam się połączyć, gdy świat zwolnił. I naprawdę dało mi to wgląd w ich dzień. Wierzę, że wspólne działanie pozwoliło im otworzyć się na świat z życzliwością.
Dołącza do nas emerytowany detektyw nowojorski Departament Policji David Sarney. Dawidzie, miło cię gościć w Law and Crime. Jaka jest twoja reakcja na to, co szeryf określa jako duże prawdopodobieństwo, że znaleziono szczątki Travisa Deckera?
Dziękuję za zaproszenie. To wiadomość, którą właśnie teraz się dowiadujesz. Masz nadzieję, ale oczywiście poczekałbym, aż otrzymasz wyniki D N A. Ale wiesz, to jest jeden z tych przypadków, w których mielibyśmy nadzieję na aresztowanie. Ale jeśli to zakończy się tak, jak się wydaje, że może się zakończyć, to przynajmniej będziesz miał jakieś zamknięcie tej sprawy, w taki czy inny sposób.
Tak, zamknięcie sprawy to bardzo dużo, bo wiem, że ostatnim razem, gdy robiłem odcinek o tej historii, F B I mówiło raczej o latach, kiedy zbierali dowody. Kolejny szeryf tego hrabstwa, jeśli będzie szukał Travisa Deckera, otrzyma wszystko, czego potrzebuje. A potem ta aktualizacja nagle się pojawia. Nie chcę być ponury, ale chodzi mi o to, że mamy już dwa czerwca, a pod koniec maja, na początku czerwca, to był ostatni raz, kiedy widziano go żywego. Pod koniec maja widziano go żywego po raz ostatni. dwa czerwca znaleziono ciała. To było długie lato w stanie Waszyngton. Chodzi mi o to, jak myślisz, w jakim stanie były szczątki, które znaleziono w nocy?
No cóż, według nich były one w znacznym stopniu rozłożone. Szeryf o tym mówił. Nie tylko to, najwyraźniej zwierzęta mogły dostać się do ciała. To nie to samo miejsce, to chyba części ciała lub coś podobnego. Ale wygląda na to, że na miejscu pozostawiono rzeczy osobiste. To jedna sprawa. Ten teren jest niezwykle odległy. Musieli tam sprowadzić ludzi helikopterem. Mam na myśli to, że szczątki znaleziono za pomocą dronów. To chyba było poza zwykłym obszarem poszukiwań. To już trzecie, a zaraz czwarte przeszukanie. Zaletą tego jest to, że właśnie dlatego technologia jest tak przydatna. Przeprowadzili ponowne przeszukanie i rozszerzyli obszar wokół miejsca znalezienia ciał jego córek. I dzięki temu, wykorzystując na początku psy do wykrywania zwłok, a potem także drony, drony były w stanie coś zlokalizować. Mają psy do wykrywania zwłok. Wiesz, schodzą w to miejsce i potwierdzają obecność części ciała. Jeśli chodzi o ciało, rozkładające się zwłoki, zabezpieczasz miejsce zdarzenia, zabezpieczasz teren i usuwasz wszelkie pozostałości. Oczywiście fotografujesz miejsce i wszystko, co się z tym wiąże. A wszystko, co ci zostało z tych szczątków, zabierasz następnie do analizy D N A, co właśnie robią.
Jeśli chodzi o przyczynę śmierci, oficjalnie nie usłyszeliśmy jeszcze, jaka jest teoria. Ale przy bardzo rozkładającym się ciele, czy w ogóle możecie ustalić, jak Travis Decker mógł umrzeć?
Cóż, to jest możliwe, bo mamy do czynienia z tak zwanymi artefaktami pośmiertnymi. Wiesz, zwierzęta mogły dostać się do ciała. Ale jeśli na szczątkach jest coś, co się wyróżnia, na przykład dziura po kuli w czaszce albo coś w tym stylu, jakieś tego typu uszkodzenia, to biuro lekarza sądowego, koroner, będzie w stanie określić rodzaje obrażeń, jakie ciało mogło odnieść, czy to były obrażenia zadane przez zwierzęta po śmierci, czy też przed śmiercią tej osoby, wiesz, jeśli chodzi o śmierć Travisa przed rozkładem ciała. Będą w stanie to ustalić na podstawie pewnych śladów, które znajdą na szczątkach. Mówisz o szkielecie, czaszce, tego typu rzeczach.
I jeśli chodzi o to poszukiwanie, bo wiem, że na początku dużo się o tym mówiło, ponieważ był w wojsku, miał rozległe umiejętności przetrwania, był zapalonym miłośnikiem przyrody.
Jak bardzo myślisz, że to tak naprawdę ma znaczenie? Bo kiedy F B I prowadzi śledztwo w terenie, czy na podstawie tych szczątków można określić, jak długo żył po dokonaniu tych morderstw?
Nie wiem, czy to możliwe, to zależy od tego, co znaleźliśmy i co tam zostało, bo ciało to tylko jeden aspekt. Jakie przedmioty lub rzeczy miał przy sobie na miejscu? Czy miał coś, co pomogło mu przetrwać tak długo? Gdy na to patrzą, ciało znaleziono w górach. To prawie mila dalej, ale na wysokości około tysiąc dwieście metrów nad poziomem morza. Jesteś wyżej. I mając to na uwadze, wiesz, nie będziesz wiedział, jak on przeżył, bo chyba że znajdziesz przedmioty lub rzeczy, które są zgodne z jego... Długi pobyt to jedno, ale mógł się po prostu ukrywać i umrzeć z głodu. Tego na razie nie wiemy. Właśnie o to mi chodzi, gdy mówię, że musisz zobaczyć miejsce zbrodni i to, co zostało z ciała na tym etapie. I teraz, czy to jest Travis? Nie wiemy, ale na miejscu była osoba, która pasuje do rzeczy, które miał przy sobie, do tego, co opisywał, do jego ubrań i wszelkich rzeczy osobistych, które posiadał. Powiedzieli nie, szeryf to sprawdził, sprawdzę ponownie. To daje szansę, że to Travis. Chcesz zrobić podwójne potwierdzenie D N A, ale znów, gdy mówisz o takich miejscach, jak długo on tam przebywał? Ile on miał, ile mogły zabrać zwierzęta? Albo się ukrył. To będzie trudne do zrobienia, chyba że naprawdę uda się prześledzić, skąd dokładnie schodził. I właśnie o to chodzi. Jak długo wiesz, jak długo to ciało tam było? Możemy uzyskać niemożliwą do ustalenia odpowiedź na podstawie artefaktów pośmiertnych i tym podobnych rzeczy. Czy na ciele były larwy, jakie zwierzęta tam żyją, które mogły wykorzystać to ciało jako pożywienie? Więc te rzeczy mają znaczenie. Ale jeśli chodzi o długość czasu i przedmioty, to wszystko, co może pozostać na miejscu zdarzenia, to to, czym dysponujesz.
Zanim przejdziemy do śledztwa i ustaleń władz dotyczących wydarzeń na obozowisku z trzema dziewczynkami, jeśli chodzi o poszukiwania i czy rzeczywiście znaleziono Travisa Deckera, często wspominam, jak łatwo uznajemy działania organów ścigania za oczywiste i po prostu oczekujemy, że odnajdą Travisa Deckera. Ale to jest rozległy teren, zalesiony obszar. Miał czas od momentu, gdy dziewczynki zostały zabrane trzydziestego maja do drugiego czerwca, kiedy je odnaleziono. Gdyby uciekał, miałby naprawdę sporą przewagę na starcie. Jakiego rodzaju? Wyjaśnij, jak trudne było naprawdę jego odnalezienie. Nawet jeśli miałem trochę szczęścia, to odnalezienie Travisa Deckera było naprawdę trudnym zadaniem.
No właśnie. Chodzi o to, że spodziewałeś się, że jego ucieczka będzie daleka, bo wierzył, że Kanada to miejsce, do którego zamierzał się udać. Więc teraz powiadamiasz kanadyjskie władze. Istnieje możliwość, że ktoś tam... Opisy i wszystko tu ma znaczenie.
Ale jak powiedziałem, było kilka bardzo interesujących rzeczy, kiedy opuszczał miejsce zdarzenia i powiem to, zostawił psa na miejscu. Przyprowadził psa ze sobą. Pies pozostał na miejscu. Nie miał żadnego innego pojazdu, o którym byśmy wtedy wiedzieli. Zostawia pojazd i wyrusza w drogę. Policja uważa, że on ucieka z miejsca zdarzenia. Zamierzasz przeszukać teren od miejsca znalezienia ciał dziewczyn i rozszerzać poszukiwania na zewnątrz. I oni przeprowadzili, wiesz, jak na to patrzeć, to jest bardzo niebezpieczny, nie powiem, że niebezpieczny teren, ale to jest niezwykle rozległe przeszukanie. Mówisz o lesie, mówisz o każdym miejscu, gdzie człowiek może się ukryć. Travis miał pewne umiejętności. Wiemy, że miał pewne umiejętności dzięki wojsku. Ale czy miał dostępne materiały, żeby przedłużyć swój pobyt w lesie do tego czasu, do takiego okresu? Tego nie wiemy. Nie jestem pewien, czy tak było. Spakował się i miał dużo bagażu, gdy opuszczał miejsce zbrodni. To jest coś, czego jeszcze nie wiemy. Ale ilość pracy włożonej przez śledczych i policję lokalną, stanową, a potem federalną, bo to było ogromne przedsięwzięcie, żeby kogoś znaleźć. I masz ogromny obszar, ogromne miejsce, gdzie próbujesz to zrobić, więc bierzesz co możesz. I naprawdę trzymam się tego, że zawsze mamy tendencję do patrzenia na ludzi opuszczających miejsce zdarzenia z większej odległości. Dlatego gdy patrzyli na sprawę Kanady, wydawało się, że on mógł tam być. I jak daleko mógł odejść w te kilka dni? Myśleliśmy, że mógł być wszędzie. Dlatego przy poszukiwaniach założyli, że będą sprawdzać ten obszar. Oprócz pierwszych, przeprowadzili jeszcze około trzy dodatkowe poszukiwania. Więc poszli i rotowali. I w końcu na szczęście, wiesz, sprowadzili drony, mieli sprowadzić psy tropiące i je sprowadzili, bo minęło już sporo czasu, odkąd on tam był. Czy jest możliwość, że on nie żyje lub jego ciało gdzieś się znajduje? Dlatego później użyto psów do wykrywania zwłok.
Wiesz, ta historia, no i oczywiście była tajemnica dotycząca tego, co stało się z Travisem Deckerem, co było jej dużą częścią. Może to już się skończyło. Ale przechodząc przez tę historię jeszcze raz, to naprawdę potwór, jeśli chodzi o to, co zrobił tym dziewczynom. Mam na myśli chociażby te torby na miejscu, kiedy dowiedzieliśmy się o przyczynie śmierci, te opaski, które tam były. Znam twoją karierę i kontakty z bardzo złymi ludźmi, ale zastanawiam się, jak bardzo to było zaplanowane. Wiesz, to było, nie żeby to coś zmieniło na lepsze, gdyby tak nie było, ale myślę, że to bardzo ważne, bo tyle było tej tajemnicy, gdzie był Travis Decker i tak dalej. Ale jak się wróci do tego, jak wyglądało miejsce zbrodni i co on zrobił, to naprawdę trudno to pojąć.
Tak, ten strach tych dziewczyn to przecież był tylko ich ojciec. To jest ich ojciec. I wiesz, nie mogę sobie wyobrazić, przez co te dziewczyny przechodziły. I wiesz, było ich trzy. I jak on był w stanie je związać, a potem udusić. Nie wiesz, kiedy doszło do uduszenia. Czy stało się to po kolei, czy wszystkie trzy jednocześnie? Straszna, straszna rzecz. I o tym zapomnieliśmy. I wiesz, martwimy się, żeby go złapać, ale możemy się też zastanowić, dlaczego pozwolono mu na widzenia, kiedy jego stan psychiczny się pogarszał.
Był bezdomny, wiesz, pozwolono mu na niestrzeżone widzenie. To są rzeczy, na które trzeba spojrzeć wstecz. I mam nadzieję, że już nigdy więcej do czegoś takiego nie dojdzie. Widzisz wyraźne oznaki pogarszającego się stanu tej osoby. A sędzia uznał, że ma prawo widywać się ze swoimi dziećmi bez nadzoru. I podobno miał podjąć leczenie psychiatryczne i wszystko to, ale tego nie zrobił. To powinno być jednym z czynników przed zgodą na wizyty bez nadzoru. Sprawdzasz, czy bierze udział w programie? Bez udziału w programie nie powinien mieć wizyty bez nadzoru. Nie rozmawialibyśmy teraz o tym. To jest efekt tej sytuacji. Ten człowiek z premedytacją zamordował swoje dzieci. Znalazł je i udusił. Musisz spojrzeć na to z drugiej strony. Dlaczego mógł to zrobić? Jego dzieci są całym jego życiem, jak widać. Miał dobre relacje z żoną w kontekście dzieci. Zawsze rozpieszczał dzieci, ale potem sytuacja się pogorszyła. I żona o tym wiedziała. Rzeczywistość jest taka, że po drodze nie przekazano tego podczas pierwszej niesuperwizowanej wizyty. To był problem. I do tego się wszystko sprowadza. Morderstwa były zaplanowane, ale problemem jest, dlaczego osoba bezdomna w złym stanie psychicznym została dopuszczona do spotkań z dziećmi bez sprawdzenia realizacji narzuconego programu. I to jest ta druga sprawa. Pozalekcyjny aspekt lotu oraz kierunek są sprawą wtórną. Policja się tym zajmie. Policja była zaangażowana, o to chodzi. Ale to jest sprawa rodzinna, która powinna była zostać odpowiednio rozwiązana przez system sądowy w tym zakresie. I wiesz, musimy to powtarzać. Prawda jest taka. Czy powinno się pozwolić rodzicom, którzy mają problemy psychiczne, nie mają stałego miejsca zamieszkania i nie stosują się do zaleceń programu, na nieautoryzowaną wizytę? Odpowiedź powinna brzmieć nie. Wtedy ta sytuacja by się nie wydarzyła, a troje dzieci mogło przeżyć.
I właśnie o to chodzi, po prostu do, rozmawialiśmy już o takich przypadkach. Niestety bardzo często są to sprawy rodzinne. Jestem pewien, że dla osób pracujących w tym systemie łatwo jest z perspektywy czasu pytać, dlaczego nie zauważyliście tego wcześniej. Ale patrzę też na to, o czym mówiłeś. On był bezdomny. Według prawnika żony, główną przyczyną rozwodu był pogarszający się stan psychiczny. Były obawy, a ona naprawdę ufała systemowi. I wiesz, mówimy o tym, że zasoby dotyczące zdrowia psychicznego nie są dostępne. A i wiesz, to jest to pytanie i jest wiele przypadków, gdzie wiesz, dobrze, umieścimy go w ośrodkach zdrowia psychicznego. Okej, super, ale jak sprawić, by ktoś się do tego stosował? Właśnie o to chcę cię zapytać jako osobę, która to widziała. I wiem, że to jest takie pytanie, na które, wiesz, nie wiem, czy kiedykolwiek znajdziemy odpowiedź, ale chodzi o to, że ktoś ma, wiesz, skorzystać z zasobów dotyczących zdrowia psychicznego. Świetnie, brzmi dobrze. Jak ich przekonać, jeśli nie chcą iść? A jeśli nie pójdą, to jak? Wiem, że nie możesz nikogo do niczego zmusić, ale w tym przypadku wydaje się, że było tam, patrząc z perspektywy czasu, naprawdę wiele sygnałów ostrzegawczych.
Tak, w tym problem. Wszystko sprowadza się do tego samego. Widziałem sytuację, gdzie była kuratela i trzeba było udowodnić uczestnictwo w programie. Konsultacje są potrzebne, zanim zasugeruje się komuś usługi zdrowia psychicznego. Bez nich i bez chęci nikt nie pójdzie. Nie możemy nikogo zmusić. On nie był przestępcą. Na tym etapie nie popełnił żadnych przestępstw. Nie możesz mu nakazać, żeby poszedł i nie możesz go do tego zmusić. Ale kiedy masz taką możliwość i uprawnienia w systemie, żeby odmówić mu dostępu do dzieci bez nadzoru, wykorzystaj to. I jest kuratela. Widziałem to już wcześniej w sprawach rozwodowych i podobnych. Dzieci mają kuratora. A dzieci są najważniejsze w każdej sytuacji tego typu. Musisz martwić się o dzieci. Nie martwisz się o uczucia obojga rodziców. Czy dzieci są traktowane właściwie? I czy są dobrze traktowane przez obie strony? Bo widzieliśmy to już wiele razy, kiedy wracają wizyty, jeden z rodziców wyzywa drugiego na końcu. To jest problem. W ten sposób aspekt kryminalny był skutkiem ubocznym. Ta sprawa rodzinna powinna była zostać rozwiązana. Miałeś rodzinę. Żona mówi ci, że on ma problem. Wiesz, że on ma problem. A jednak nigdzie po drodze nie zatrzymałeś się i nie powiedziałeś, nie dostaniesz niesuperwidzianych wizyt, dopóki nie zobaczymy wymaganej dokumentacji, że uczęszczasz na program prowadzony przez lekarza, psychologa, psychiatrę, kogokolwiek to będzie. Wtedy dostajesz prawo do takiej wizyty w obecności opiekuna, co oznacza, że kurator sądowy będzie z nimi. I to jest najważniejsze. Oni nie chcą rozdzielać ani rozbijać rodzin, także sąd rodzinny. Zawsze mają tendencję do przekazywania opieki z powrotem jednemu lub drugiemu rodzicowi. Ale czasami rodzice nie powinni mieć odpowiedzialności za swoje dzieci. I to jest poważna sprawa. On nie był odpowiedzialny za żadną pracę. Jest weterynarzem. Nie komentuję opinii weterynarzy od zdrowia psychicznego, bo to według mnie niedopracowane. Właśnie o to chodzi. Zapewniasz mu potrzebną pomoc. Jako weteran na to zasługuje. Zapewnij mu pomoc, której potrzebuje, ale z drugiej strony upewnij się, że masz odpowiednią dokumentację, zanim pozwolisz mu zobaczyć się z dziećmi. Chodzi o to, jak długo planował zabójstwo swoich dzieci.
Ja.
Przyniósł opaski zaciskowe i torby. Skąd to się bierze? Nie wiesz, bo on jest bezdomny. Nie ma żadnego miejsca zamieszkania, nie ma gdzie naprawdę mieszkać. Nie możesz przesłuchać sąsiadów ani znajomych, bo nie masz stałego miejsca jego pobytu. Musimy to sprawdzić. On jeszcze nie ma prawa odwiedzać swoich dzieci bez nadzoru, bo żona powiedziała, że ma problemy psychiczne. On jest problematyczny. Ma zespół stresu pourazowego. Powinna być obowiązkowa pomoc i trzeba to udokumentować. A oni nic z tego nie zrobili. A żeby dać mu opiekę nad dziećmi, sędziowie i system sądowy, nawet jeśli nie odczują skutków tej sytuacji, powinni zrozumieć swoje działania, ich konsekwencje i dołożyć starań, by to się nie powtórzyło. Ciągle widzimy to samo, zarówno w starszych, jak i nowszych sprawach. Wie pan, naprawdę trzeba to ocenić. Jak rodzic postępuje podczas rozwodu i jak sobie z tym radzi. Czy oni żyją? Sprawdzili dom?
To już kwestia administracja do spraw usług dla dzieci administracji do spraw usług dla dzieci w Nowym Jorku. Sprawdzany jest dom podczas wizyty rodzinnej. Żona jest odpowiedzialna, ma dzieci przy sobie i prawo opieki w miejscu zamieszkania. Dobrze, chcesz odwiedzić? Zanim to zrobimy, chodźmy zobaczyć, gdzie mieszkasz. Niech opiekun pójdzie i powiadomi sąd, żeby zobaczyli, gdzie mieszka. Nie możesz tam zostać ani mieć wizyty bez nadzoru. Masz swoją odpowiedź. Jeśli sprawdzisz rodzica, który chce mieć taką wizytę bez nadzoru, niech sąd to sprawdzi, zanim mu na to pozwolisz.
Tak, wiesz, myślę, że to część tej historii, zwłaszcza jeśli chodzi o Travisa Deckera. Wiesz, ta tajemnica już się skończyła, ale strata w tej historii to coś, co będzie trwało wiecznie. I myślę, że to jest ważne, żeby zwrócić uwagę na to, żeby pamiętać, co on zrobił. I to jest po prostu straszne. Emerytowany detektyw nowojorski Departament Policji David Sarney, dziękuję za dołączenie. Wiem, że sprawa się rozwija. Dziękuję za obecność.
Tak, bardzo dziękuję. Proszę uważać na siebie i zobaczymy, czy przyniesie to najlepszy rezultat.
To wszystko od Law and Crime. Subskrybujcie nas na YouTube i Spotify. Krzysztof Stewart. Do zobaczenia.